Kalimerka wszystkim. Zrobiliście sobie cieplutką kawkę albo herbatkę? Jak tak, to możemy lecieć z dzisiejszym filmikiem. A co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj zajmiemy się tym zbiornikiem już za mną, co jest zrobione, zrobionym zbiornikiem dla naszych glonojadów i naszych ślimaczków. I w formie eksperymentu chciałam zrobić ten zbiornik bez podłoża. Chciałam zobaczyć, jak to wyjdzie. I tak tylko na kilka miesięcy jest zrobione. Tak obstawiam, że na trzy miesiące góra jest zrobiony ten zbiornik, bo później będę przenosiła tą hodowlę w, inną, w inne miejsce, więc będzie znowu do restartu ten zbiorniczek. I przez ten czas chciałam zobaczyć, czy w ogóle da się hodować ryby akwariowe bez podłoża. Oczywiście dzięki podłożu nie dość, że ładnie wygląda nasz zbiorniczek, to jeszcze możemy ładnie zasadzić roślinki. A jeżeli oczywiście pozbawimy takiego akwarium podłoża, no to oczywiście jest trochę problem z, głównie z roślinkami. No i też rybki niektóre lubią kopać w podłożu, więc też tutaj jest taki aspekt. A jednak ja wymyśliłam sobie, że jak mamy na przykład szklane świeczki, słoiki, można je wyparzyć, doczyścić wodą z octem i też nadają się jako doniczki, i to darmowe doniczki, gdzie będziemy mogli sobie zasadzić jakieś roślinki. Po tym długim wstępie możemy zabierać się za robotę.
W pierwszej kolejności zabrałam się za wyczyszczenie i odkażenie tego starego szkiełka. Tutaj możecie zobaczyć ten proces. Następnie zabrałam się za wlot i wylot filtra i za ustrojenie naszego zbiorniczka. W tej sytuacji skorzystałam z szkiełek, aby posłużyły mi za doniczki, w których będę sadziła zaraz roślinki. Tak to się aktualnie prezentuje. Jeszcze sobie tutaj dokładam kamyczki. Później poszłam do pokoju krewetkowego, gdzie sobie trochę tych roślinek wzięłam do nowego zbiorniczka. I tak się prezentuje sad-, szybkie sadzenie roślinek. Glonojady są tutaj w takim braplaście tymczasowym, jeszcze z żywą roślinką, którą właśnie teraz zabieram.
Jeżeli chodzi o wystrój, no to postawiłam oczywiście na roślinki w słoiczku, i bo chciałam, żeby po prostu były w tym akwarium żywe roślinki. No i na groty dla naszych glonojadów. Może w przyszłości się doczekam maluchów, bardzo bym tego chciała.
Tak wygląda efekt końcowy i się zabrałam za wprowadzenie nowych lokatorów. Tutaj przy wlewaniu wody skorzystałam z poprzedniej wody, która była razem z glonusiami, a tą wodę, która mi brakowała, no to dolałam akurat z naszego kranu. I właśnie teraz zabrałam się za łapanie tych właśnie glonusi. Jak widzicie, to wcale nie jest taka łatwa sprawa. I one są też bardzo silne, więc jedną siatkę mi po prostu rozerwały.
Teraz zaproszę Was do mojej kuchni, gdzie sobie razem ugotujemy marchewkę, aby dać glonojadom troszeczkę marchewki. Jeszcze tą marchewkę rzucimy do dużego akwarium i jeszcze rozdamy krewetkom. Ogólnie nakarmimy sobie nasze rybki dzisiaj, bo jeszcze nie były karmione, więc lecimy szybko do roboty.
Tutaj możecie zobaczyć, jak ładnie marcheweczki się gotują i właśnie zabrałam się za wrzucenie ich do zbiorniczków i mogę Wam powiedzieć, że zwierzaki były zadowolone, że dostały gotowaną marchewkę. I tutaj zabrałam się za dodanie mieszanki karmy, bo wymieszałam karmę białkową z karmą roślinną, aby każda z ryb znalazła sobie coś dla siebie. I krewetki również bardzo ładnie jedzą marchewkę.
Prezentuję nasz gotowy zbiorniczek z glonusiami. Możecie dać znać, co sądzicie o takim akwarium bez podłoża. Czy waszym zdaniem można hodować rybki akwariowe właśnie bez podłoża w akwarium, czy jednak lepiej dać to podłoże? Jestem ciekawa waszej opinii. Możecie napisać, co dobrego gotujecie swoim rybkom, a szczególnie glonojadom, bo właśnie moje glonojady bardzo uwielbiają marchewkę, krewetki też. I możecie napisać w komentarzu, czy wy też gotujecie marchewki i jakie inne rzeczy gotujecie swoim rybkom albo krewetkom. Dziękuję bardzo za uwagę i mam nadzieję, że się widzimy w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, pa!